Nadszedł czas na podsumowanie magicznej serii. Oto ranking top dziesięć gier osadzonych w uniwersum Harry'ego Pottera. Tworzył ten odcinek z czystego pragmatyzmu. Mam obecnie pół dysku zajęte przez nagrania z tych gier, a nic nie przekona mnie do ponownego przechodzenia i nagrywania Insygniów Śmierci czy Czary Ognia, gdybym chciał stworzyć taki materiał w przyszłości. Aby ujednolicić zestawienie, skupię się wyłącznie na odsłonach pecetowych, ponieważ porty wcześniejszych części znacznie się od siebie różniły. Pomijam wszelkie odmiany gier karcianych, przeglądarkowych i sportowych. Choć wydany w dwa tysiące trzecim roku Quidditch World Cup z pewnością uplasowałby się wysoko. Zaczynajmy! Miejsce dziesiąte. Harry Potter i Insygnia Śmierci, część pierwsza. To absolutnie najgorsza gra osadzona w magicznym uniwersum, w jaką miałem wątpliwą przyjemność zagrać. Zawiodło w zasadzie wszystko, walka jest kompletnie niesatysfakcjonująca, a marnie zaimplementowany system osłon bardziej przeszkadza niż pomaga. Misje skradankowe najwyraźniej wrzucone dla urozmaicenia rozgrywki są toporne i frustrujące. Najmniejszy kontakt z przeciwnikiem kończy się natychmiastowym wyjściem z niewidzialności. Problem w tym, że taka sytuacja zdarza się często, bo widok przełącza się na tryb pierwszoosobowy i znacząco zawęża pole widzenia. Nie sposób sprawdzić, co kryje się za rogiem, a gdy jesteśmy pod peleryną niewidką, na ekran nakłada się rozmyty, zniekształcający filtr graficzny, od którego po minucie zaczynają boleć oczy. Sporą część gry wypełniają zapychacze w postaci niemożliwych do pominięcia zadań pobocznych, kompletnie niezwiązanych z fabułą i nie wprowadzających żadnych nowych mechanik. Sama fabuła została potraktowana po macoszemu, jak na tytuł oparty na bestsellerowej książce jest uboga w treści i nieangażująca. Wydarzenia stanowią jedynie pretekst do kolejnej wędrówki przez nudny, pozbawiony życia las pełen zagrożeń. To zresztą jedyna odsłona serii, w której nie zobaczymy Hogwartu ani przez minutę. Większość akcji toczy się w lasach, opuszczonych elektrowniach czy innych generycznych odludziach. Na minus wyróżnia się również oprawa audiowizualna. Gra wygląda jak tytuł z poprzedniej generacji, grafika jest mało szczegółowa, wszystko prześwietlone i przesadnie potraktowane efektem bloom. Nawet system zaklęć został wykonany tragicznie. Nie wiadomo, do czego służą poszczególne czary, a jakakolwiek strategia poza frontalnym atakiem po prostu nie działa. Istnieje co prawda system rozwoju postaci, ale jest on całkowicie bezużyteczny. Wrogowie awansują razem z nami, pozostając tak samo silni przez całą rozgrywkę. Nie przeczę, prolog i polski dubbing trzymają przyzwoity poziom, ale to zdecydowanie za mało, by uratować tę katastrofalną całość. Miejsce dziewiąte. Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga.
Nieco lepsza od poprzedniczki, ale wciąż daleko jej do przyzwoitego poziomu. Twórcy faktycznie poszli po rozum do głowy i pozbyli się większości kulejących elementów z pierwszej części. Wyleciały misje skradankowe i niepotrzebne zadania poboczne, a system osłon i strzelanie stały się zauważalnie bardziej satysfakcjonujące. Niestety na tym kończą się zalety tej produkcji. Gra całkowicie zatraciła magiczny klimat, który zawsze był znakiem rozpoznawalnym serii. Zamiast tego dostaliśmy typową, pozbawioną charakteru trzecioosobową strzelankę. Cały gameplay sprowadza się do biegania od osłony do osłony i zasypywania przeciwników zaklęciami. Różdżka zachowuje się jak klasyczna broń palna. Ma rozrzut, a przy zbyt długim ostrzale potrafi się przegrzać. W miarę postępów odblokowujemy kolejne wariacje magicznego arsenału, nazwane znanymi z książki zaklęciami. Jednak ani granatnik nazwany Confringo, ani wyrzutnia rakiet udająca Impedimentę nie stają się przez to bardziej magiczne, wręcz przeciwnie, wypadają w tym uniwersum absurdalnie. Lokacje, po których się poruszamy, to głównie podziemia, jaskinie i ruiny. Nawet wnętrza Hogwartu są szare, nudne i bez polotu, sprowadzając się do ciągów klatek schodowych i pustych korytarzy. Najgorszym elementem są jednak walki z bossami. Nie mają one żadnej mechanicznej głębi, zachowują się jak zwykli przeciwnicy z większą ilością punktów życia. Każda taka potyczka sprowadza się do stania w miejscu i bezmyślnego spamowania zaklęciami. Nawet finałowa walka z Voldemortem była pozbawiona napięcia i jakiegokolwiek pomysłu. Nie wiedziałem, że można się tak bardzo wynudzić przy grze, która trwa zaledwie dwie i pół godziny. Choć jest odrobinę lepsza od pierwszej części, nie na tyle, by kiedykolwiek do niej wrócić. Miejsce ósme. Harry Potter i Czara Ognia. Harry dorastał razem ze swoim uniwersum. Każda kolejna część stawała się coraz bardziej dojrzała i mroczna. Odbicie miało to także w grach. Pierwsze trzy odsłony stworzone przez studio No Wonder były prostymi platformówkami z kreskówkową oprawą. Twórcy uznali, że taka formuła nie pasuje do czwartej części i postanowili całkowicie odmienić koncepcję rozgrywki. Skutkiem tej decyzji był potworek, którego widzicie na ekranie. Harry Potter i Czara Ognia to izometryczny, kooperacyjny slasher z zablokowaną kamerą, luźno oparty na książkowym pierwowzorze. Elementów fabularnych jest tu bardzo niewiele, z tego co pamiętam dokładnie siedem minut i dwanaście sekund. Cutscenki są koszmarne, a jedyne wydarzenia z książki, w których faktycznie bierzemy udział, to trzy zadania turnieju trójmagicznego. Czego więc doświadczymy w Czarze Ognia? Przede wszystkim potężnego backtrackingu. Gra składa się z czterech aren, a naszym zadaniem jest wybijać kolejnych wrogów, rozwiązywać powtarzalne, nudne zagadki środowiskowe i w końcu znaleźć tarczę turnieju trójmagicznego. Aby pchnąć fabułę do przodu, musimy zdobyć określoną liczbę tarcz, ale przy każdej znalezionej gracz jest wyrzucany do głównego menu, a arena zostaje zresetowana.
Jeśli na mapie znajduje się sześć tarcz, musimy przejść ją sześciokrotnie, pokonując za każdym razem tych samych przeciwników i rozwiązując te same zagadki. System walki polega na tłuczeniu wszystkiego dookoła podstawowym zaklęciem atakującym. Bestiariusz jest niesamowicie ubogi i składa się dosłownie z pięciu stworzeń na krzyż. Wszystkie to przedstawiciele lokalnej fauny i flory. O walkach ze śmierciożercami czy innymi czarodziejami możemy zapomnieć. Największą wadą gry jest sztuczna inteligencja towarzyszy. Każda czynność wymagająca pomocy drużyny zamienia się w istną gehennę. Problem ten znika dopiero podczas gry w trybie kooperacji, tylko dlatego Czara Ognia znalazła się aż na ósmym miejscu. Przejście gry w pojedynkę to czysta tortura. W ramach deseru całkowicie zrezygnowano z eksploracji Hogwartu. Do kolejnych misji wchodzimy bezpośrednio z menu głównego. Miejsce siódme. Harry Potter i Książę Półkrwi. Pierwsza gra w zestawieniu, która prezentuje jakiś tam poziom. Wykonana została na silniku użytym w Zakonie Feniksa. Książę Półkrwi posiada największy obszarowo zamek ze wszystkich ośmiu części podstawowej serii. W zasadzie to ten sam Hogwart co w Zakonie, wzbogacony o boisko do Quidditcha i wieżę astronomiczną. Wydaje się jednak dużo mniejszy, ponieważ fabuła w ogóle nie zmusza nas do eksploracji i prowadzi nas jak po sznurku od wydarzenia do wydarzenia. Całość gameplayu sprowadza się do uczestnictwa w trzech minigrach, z czego najlepszą i najbardziej eksploatowaną przez twórców jest warzenie eliksirów. Eliksiry tworzymy przy każdej możliwej okazji, co stanowi chyba trzydzieści procent czasu trwania gry. Do tego mamy jako tako wykonane pojedynki. Z początku sprawiają dobre wrażenie, ale wraz z postępami w nauce czarów stają się banalnie proste. Najgorzej prezentuje się Quidditch, który powraca po trzech latach przerwy. Polega wyłącznie na lataniu po narzuconej trasie i zaliczaniu kolejnych pierścieni. Do gry wrzucono też wątki romantyczne, trochę na siłę i zrobiono to w sposób tak żenujący, że aż skręca z rozpaczy. Zamiast takich fikołków nie lepiej byłoby wzbogacić główną oś fabularną. Gra jest dość przeciętna, głównie dla fanów uniwersum. Wszystko jest jednak wykonane w stopniu zadowalającym i po ukończeniu gry nie miałem wrażenia, że zmarnowałem czas. Miejsce szóste. Harry Potter i Zakon Feniksa. Kolejny średniak na liście, posiadający jednak trochę więcej zalet niż Książę Półkrwi. Największą z nich jest niewątpliwie sporych rozmiarów zamek i możliwość jego swobodnej eksploracji. Hogwart w Zakonie Feniksa wydaje się największy ze wszystkich odsłon serii. Głównie dlatego, że gra fabularnie wymusza jego zwiedzanie, rozrzucając zadania po wszystkich zakamarkach szkoły. Fabuła jest tu nawet zgrabnie poprowadzona, choć zapewnia jedynie absolutne minimum informacji potrzebnych do zrozumienia wydarzeń.
Rozgrywka koncentruje się głównie na gwardii Dumbledora. Przez pierwszą połowę gry zbieramy do niej członków, wykonując prozaiczne zadania. Druga połowa to z kolei sabotaż działań nowego dyrektora szkoły, Dolores Umbridge. Wszystko sprowadza się do niezbyt interesujących zadań, które dość szybko potrafią znużyć. Twórcy wprowadzili nowy system czarów oparty na kreśleniu gestów analogiem. Jednak przez fatalne sterowanie padem musiałem męczyć się na klawiaturze. Samo czarowanie jest nieintuicyjne, przez co nieliczne walki nie robią wrażenia, a zagadki środowiskowe wymagające machania różdżką mocno na tym cierpią. Mapa Huncwotu wreszcie urosła do miana faktycznie przydatnego gadżetu. Możemy za jej pomocą swobodnie przemieszczać się po rozległym zamku. Szkoda tylko, że stało się to wyłącznie na potrzeby Zakonu Feniksa, bo w kolejnych częściach funkcję tę całkowicie usunięto. Gra jest wykonana solidnie, a zamek zachęca do eksploracji i wiernie odwzorowuje filmowy pierwowzór. Po niezbyt udanej czarze ognia twórcy postanowili na bezpieczną, miejscami chyba zbyt bezpieczną formułę. Miejsce piąte. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Pierwsza część serii robiąca w swoim czasie niesamowite wrażenie. W dwa tysiące pierwszym roku obcowanie z wirtualnym Hogwartem było czymś naprawdę magicznym. Była to prosta platformówka pozwalająca pobiegać po szkole magii, nauczyć się zaklęć i wziąć udział w wydarzeniach z książki. Gdy po latach włączyłem grę ponownie, nie było już tak różowo. Od razu rzucała się w oczy uproszczona do granic możliwości fabuła, gdzie pierwszą połowę książki streszczono w kilku marnej jakości slajdach. Sam Hogwart okazał się do bólu liniowy i klaustrofobiczny. Mogliśmy eksplorować jedynie skromny jego wycinek. Niewiele pozostało też z zachwycających lata temu projektów lokacji, teraz wszystko wydaje się puste i niefunkcjonalne. Większość rozgrywki polega na nauce poszczególnych czarów, kreśląc myszką odpowiednie kształty na ekranie, a później przechodzenie etapów platformowych sprawdzających ich użycie. System czarowania był uproszczony i polegał wyłącznie na klikaniu lewym przyciskiem myszy. Silnik gry sam dobierał właściwe zaklęcie. Gdyby tego było mało, na każdym możliwym do zaczarowania przedmiocie widniał symbol czaru, którego należy użyć. Nie żeby można było użyć jakikolwiek inny. W pamięci zapadło mi najbardziej zbieranie fasolek wszystkich smaków i wymiana ich na kolekcjonerskie karty czarodziejów w obwoźnym sklepiku rudych bliźniaków. Oprawa audiowizualna jest dość nierówna. Świetna muzyka Jeremiego Soula kontrastuje z koszmarnie wyglądającymi modelami postaci. Winę za ten stan gry można po części zrzucić na mordercze tempo produkcji i pierwszą wersję silnika Unreal Engine, stworzoną raczej z myślą o pierwszoosobowych strzelankach. Swego czasu była to świetna produkcja, ale jest to gra niedorastająca do współczesnych standardów i najgorsza odsłona trylogii No Wonder.
Miejsce czwarte. Harry Potter i więzień Azkabanu. Zwieńczenie trylogii No Wonder. Całkiem przyjemna, choć niezwykle krótka platformówka. Dużej poprawie względem poprzedniej części uległa oprawa graficzna, w szczególności twarze głównych bohaterów, które doczekały się liftingu. Gorzej wypada ścieżka dźwiękowa, nie tyle sam soundtrack, co opętańcze jęki trójki sterowanych przez nas postaci podczas skakania i wspinania się na różne przedmioty. Sterowanie wydaje się nieco bardziej responsywne, a animacje płynniejsze. Poruszanie się po Hogwarcie jest stosunkowo przyjemne, sam zamek ma półotwartą strukturę, możemy wejść wielką klatką schodową na każde z siedmiu pięter, ale są one niezwykle małe. Błonia również do rozległych nie należą, ale mimo to mamy więcej swobody niż w kamieniu filozoficznym. Standardowo uczymy się nowych czarów i przechodzimy egzaminy z ich użycia. Zaklęcia są trzy, po jednym dla każdego z bohaterów. Ron opanuje Carpe Retractum, czyli magiczne lasso. Hermiona za pomocą Lapifors przyzywa zdalnie sterowanego królika oraz smoka, a Harry otrzyma zdolność zamrażania przedmiotów za pomocą Glacius. Wiąże się to z ciekawą mechaniką zjeżdżania na butach po rynnach z zamarzniętej wody. Niestety gra nie daje nam zbytnio nacieszyć się tą funkcjonalnością. W grze sterujemy na zmianę każdym z trójki, ale nie możemy zmieniać postaci samodzielnie. Reklamowane jako nowość wspólne rzucanie zaklęć polega jedynie na dłuższym przytrzymaniu lewego przycisku myszy. Więzień Azkabanu to najkrótsza omawiana dziś gra. Jej ukończenie jest możliwe w czasie poniżej dwóch godzin. Jak twórcom udało się upchać fabułę w tak ekspresowym tempie? Ano, nie udało im się wcale. Historia jest potraktowana po łebkach i bez znajomości książkowego pierwowzoru ani rusz. Ale to w sumie żadna nowość. Jest to solidnie wykonana gra wprowadzająca nieśmiało nowe mechaniki w bezpieczny, zachowawczy sposób, starająca się nie wprowadzać w serii rewolucji. Miejsce trzecie. Harry Potter i Komnata Tajemnic. Podium otwiera druga część od No Wonder. Sequel ulepszył w zasadzie każdy aspekt kamienia filozoficznego, choć rdzeń rozgrywki pozostał bez zmian. Uczymy się nowych zaklęć, kończymy wyzwania z nimi związane, a w międzyczasie popychamy do przodu fabułę. Historia jest chyba najbardziej wierna oryginałowi i przedstawiona na tyle sprawnie, że można ją w jakimś stopniu zrozumieć nawet bez znajomości książki. A to w tej serii absolutny ewenement. Pomimo tego, że działa na tej samej wersji Unreal Engine co pierwsza część, wszystko wygląda dużo lepiej. Hogwart jest zauważalnie większy i możliwy do eksploracji między zajęciami, a kolejne lokacje otwierają się wraz z opanowaniem nowych zaklęć. Szkoła pełna jest sekretów, ukrytych przejść i magicznych luster, za którymi znajdziemy skarby. Fasolki wszystkich smaków, które pełnią tu rolę waluty. Gra wprowadza też bardziej rozbudowany system handlu. Zamiast bliźniaków wyskakujących ze ścian po zamku porozstawiano handlarzy z różnym asortymentem. Sprzedają między innymi karty sławnych czarodziejów w trzech rodzajach. Nie są to jedynie przedmioty kolekcjonerskie, bo realnie wpływają na statystyki postaci i odblokowują dodatkowe sekrety. Warto też zaglądać do sklepikarzy oferujących sprzęt do Quidditcha.
Sam czarodziejski sport to tym razem nie kilkunastosekundowy przerywnik, a pełnoprawna aktywność poboczna w postaci minigry, choć niezbyt zaawansowanej. Do gry zaimplementowano również klub pojedynków, w którym możemy zmierzyć się z innymi uczniami w starciu jeden na jednego. Wygrana daje solidny zastrzyk fasolek. Całość sprawia świetne wrażenie i co zaskakujące, nadal jest grywalna. To sequel niemal doskonały, wszystko robi lepiej, ładniej i więcej. Każdy element gry jest dopracowany i przyjemny w odbiorze. Mimo całego sentymentu, kolejna gra, choć reprezentuje gatunek, który nie do końca przypadł mi do gustu, jest na tyle rozbudowana i dobrze wykonana, że zasługuje na drugie miejsce. Miejsce drugie. Lego Harry Potter. Gra pierwotnie wydana została w dwóch częściach, jednak na potrzeby tego zestawienia potraktuję ją jako całość. Tym bardziej, że doczekała się odświeżonej edycji obejmującej wszystkie siedem lat nauki w Hogwarcie. Lego Harry Potter to niezwykle sympatyczna platformówka, która w lekki i zabawny sposób pozwala ponownie przeżyć wydarzenia znane z książek i filmów. Całość opowiedziana jest z charakterystycznym dla gier Lego humorem, który doskonale łagodzi cięższe momenty fabuły. Trzeba jednak zaznaczyć, że to tytuł skierowany głównie do fanów uniwersum. Znajomość materiału źródłowego, choć nie jest obowiązkowa, pozwala w pełni zrozumieć kontekst wydarzeń i docenić liczne nawiązania. Rozgrywka skupia się na eksploracji zbudowanego z klocków Lego Hogwartu oraz jego okolic. W trakcie zabawy uczymy się nowych czarów, rozwiązujemy setki prostych zagadek środowiskowych, odkrywamy ukryte przejścia i zbieramy porozrzucane po świecie złote klocki. Mechaniki są intuicyjne i przystępne, a poziom trudności został wyraźnie dostosowany do odbiorcy w każdym wieku. Gra ma przede wszystkim bawić i relaksować. Wizualnie tytuł wciąż prezentuje się bardzo dobrze, styl graficzny Lego jest ponadczasowy. Proste modele i charakterystyczna estetyka sprawiają, że gra nie starzeje się praktycznie wcale. Muzyka i efekty dźwiękowe bazujące na motywach znanych z filmów idealnie dopełniają klimatu. Dużym atutem produkcji jest lokalny tryb współpracy. Lego Harry Potter doskonale sprawdza się jako gra do wspólnego grania na kanapie. To tytuł, który nie próbuje być niczym więcej niż powinien. Prosta, ale dopracowana platformówka pełna humoru i czaru. Musi jednak ustąpić miejsca najlepszej grze osadzonej w magicznym uniwersum. Miejsce pierwsze. Dziedzictwo Hogwartu. Zwycięzca mógł być tylko jeden. Hogwarts Legacy, choć nie przedstawia wydarzeń znanych z kart powieści, a przenosi nas w czasie do końcówki dziewiętnastego wieku, jest na chwilę obecną najdoskonalszym punktem wejścia do równoległego magicznego świata. Fani wiele lat czekali na produkcję zrobioną z takim rozmachem i dbałością o szczegóły, a to oczekiwanie opłaciło im się z nawiązką.
Mamy tu do czynienia z R P G akcji osadzonym w Hogwarcie i okolicach. Poza doskonale wykonanym, pełnym szczegółów, tętniącym życiem zamkiem, zwiedzimy też Hogsmeade oraz rozległe tereny i miejscowości w okolicy. Nie są to zamknięte lokacje, a połączony ze sobą otwarty teren, który możemy do woli eksplorować. Do tego dochodzi latanie na miotle, które wreszcie nie jest tylko dodatkiem, a faktycznym elementem rozgrywki. Możemy wziąć udział w wyścigach albo tak po prostu polatać bez celu i pozwiedzać okolice. A ta jest bardzo urokliwa. Hogsmeade pełni natomiast rolę tętniącego życiem miasteczka czarodziejów. Możemy tu uzupełnić zapasy, sprzedać przedmioty, odwiedzić puby. Nie brakuje też mniejszych osad, wiosek i przysiółków. Niestety skłamałbym, mówiąc, że wypchane są zawartością. W trakcie rozgrywki rozwijamy swoją postać, ucząc się nowych zaklęć, eliksirów i umiejętności. System rozwoju jest przemyślany, pozwala budować bohatera zgodnie z własnym stylem gry. Co ciekawe, produkcja nie boi się również mroczniejszych tematów. Możemy sięgnąć po czarną magię, korzystać z zaklęć niewybaczalnych i obserwować, jak wpływają one na świat i postać. To opcja, która daje graczowi wybór i faktycznie zmienia sposób, w jaki odbieramy historię. Nie zabrakło też misji pobocznych, często ciekawszych niż główna fabuła. Dziedzictwo Hogwartu, mimo tego, że nie jest grą idealną, posiada słabsze strony i niedociągnięcia, jest na chwilę obecną pozycją obowiązkową dla każdego fana Harry'ego Pottera, choć w samej rozgrywce go nie uświadczymy. Zapewnia doświadczenie tak kompletne, że gra w pierwsze osiem części traci jakikolwiek sens. Hogwarts Legacy robi po prostu wszystko lepiej. To wszystko na dzisiaj. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, subskrypcję i do zobaczenia.